Witam, witam, witam serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, to jest Stalker, Stalker Oblivion Lost. Yy, no w sumie Cień Czarnobyla, ale yy, no to ob- modyfikacja Oblivion Lost, ostatnio nie graliśmy w tą grę trochę, ale już gramy, już gramy i zabijamy. Na początku widzieliście sami, zabiłem troszeczkę wcześniej, żeby już się nie męczyć. Yy, zabiłem pijawę, teraz zabiłem pierwszego bira, jeszcze będzie jedna łajza na dole, yy, trzeba będzie uważać, yy, gdzie jest, ale to nie tylko ta łajza, są jeszcze zombiaki, dobra, musimy sobie z nimi poradzić, o kurwa, tamten już napieprza tam yy, swoją yy, tajną mocą, yy, zaraz zdechnę, zaraz zdechnę, jeszcze stają te chore szmaty, dobra, musimy go zabić, musimy go zabić, bo inaczej to będzie jego dzień. Czy go zabijemy? No nie zabijemy go, jeszcze padnę. Tak jest, padłem. Zabiłem pijawkę wcześniej, nie chciałem się znowu y, męczyć z tą pijawką na początku. Y, to bardzo nudne. No i teraz już będzie łatwiej. Dobra, weźmy sobie życie. Y, są te szmaty tam, jeszcze jest kilka tych szmat. Y, jest Biller. Mam na ciebie niespodziankę, szmato. I chodź tutaj, ty też. Chodź tutaj, szmato głupia, chodź. Chodź, że tu szmato. Padnij, szmato! My, dobra. Dobra, zapiszmy sobie to. Co się dzieje z tym zombiakiem? Wstajesz tutaj, szmato, to chodź. Chciałeś, dobra, bij się, bij, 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 bij. Jeszcze żyjesz, jeszcze żyjesz, ja wiem, że żyjesz, już nie żyjesz. Dobra, jeszcze to nie koniec, tam był jeszcze jeden zombiak. Już się muszę dopaść, dopadnę cię, ty szmata, ale tamten jeszcze będzie z góry napierdalał teraz. Dobra, chodź ty szmato, jedna pada. Ale to jeszcze nie koniec. Mam nadzieję, że wszyscy żyją, nie żyją. Dobra, jeszcze żyjesz, jeszcze żyjesz, tam beczką będziesz rzucał, to jest taki tajny, taka tajna szmata, yy, z którą na pewno nie będzie nam łatwo walczyć teraz. Dobra, yy, weźmy sobie bandażyk, jeszcze przeżyła szmata, dobra. To jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec. Yy, dobra, idziemy dalej, można w końcu iść dalej, ale to nie będzie łatwe. Tutaj oczywiście już nic nie ma, dobra. Yy, ostrożnie, ostrożnie. Bo tu się potrafią, kurwa, różne złe rzeczy dziać. Zobaczcie, co się tu dzieje przed nami, ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec. Idziemy teraz tutaj w lewo. Yy, włączmy sobie może latarkę. O kurwa, przejdziemy tędy. Czy tędy przejdziemy? No, mam taką nadzieję. Szukam tego... Yy, co to jest? Jest, jest, jest. O, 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 to jest on! Jeden. Jeszcze jest ich kilku takich, właśnie oni tutaj tak napierdzielają. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Co to się dzieje? To kolejna szmacina.
Ojej, jak ja ich nie lubię. Jak ja ich nie lubię. Po, Portegate. Spo, kurczę, Porte, Portegates, czy jak oni się nazywają już. O, żreć mi się chce, żreć mi się chce. Ostatnio tutaj panikowałem, teraz jakoś radzę sobie na szczęście. Idzie kolejny, leci kolejny, leci, leci, leci i pada. Bardzo ładnie. Zapiszmy sobie to, tutaj chyba anomalie są. Yy, sześć, przejdziemy tę anomalię. I tam będzie chyba wielka świnia, z tego co pamiętam. Wielka świnia. O, się będzie działo. Też nie tu. Dobra, będzie, wyłączymy sobie to. Będzie wielka świnia, z tego co pamiętam. Dobra, oni są na szczęście bardzo słabi. Yy, można ich bardzo łatwo pokonać. Czy coś tutaj jest? Nic nie ma. No, e, pustki, pustki, pozjadały te chyba zombiaki to wszystko. Nie no, żartuję. <laughs> Zombiaki to zbyt tępe, żeby to pozjadać. Dobra. Jeszcze y, kilku. Pamiętam, że ich było tu zawsze chyba pięciu, sześciu. Te, y, tym razem też tak y, już mniej więcej tylu żeśmy zabili. Dobra, co tu jest, się dzieje? Co tu się dzieje? Oj, to jest miejsce dosyć strasznawe, powiem wam, ale y, leży zombiak z tego co widzę. I to jest wyjście. To jest to wyjście. My żeśmy tędy przyszli. Kurczę mać. Ajajaj. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Co to te czerwone się włączyło? O, dobra, jeszcze jedna szmata leciała, dobra. Zapiszmy w takim razie, włączmy sobie bandaż, bo nie przeżyjemy długo. Gdzie ten bandaż jest? Na szczęście muszę oszczędzać się, oszczędzać siły. Gdzie to było? Dobra, jeszcze jakaś szmata, dobra, chodź, że tutaj zabiję cię i będzie spokój z tobą, bo jesteś wkurzający, dobra. Padła kolejna. A i czy wszyscy, to się okaże. Szukam, szukam. O, no nie są opisani w podstawowej wersji. Yy, chyba byli. Uuu, doskonale, doskonale. Świetny łup. Świetny łup, podoba mi się ta X osiemnaście, teraz zaczyna mi się podobać. Yy, a to jeszcze oczywiście nie koniec, to jeszcze oczywiście nie koniec. No, muszę to znaleźć gościa, który będzie miał P D A. Tutaj nic nie ma. Chyba nic nie ma. Jeśli tędy gdzieś będzie, no. Zastanawiam się to. Gdzie ja pójdę tutaj? Gdzieś muszę iść. Aha, dobra, tędy. I tu jest wyjście. Tu jest z powrotem to samo miejsce, gdzie byłem wcześniej. O kurde, ale się upocę się tutaj, jeszcze to przejdę. O, anomalia. Anomalia. I dobra, dobra. To będzie teraz akcja bardzo trudna, powiem wam. Dobra, szykuje się coś niezwykłego. Dobra, szykujcie się na niezwykłego przeciwnika.
Jakim jest yy, jeden mutant. O, ha, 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 pojawił się! O, jak ja go uwielbiam. Niby olbrzym. Tu już się broń zaczyna zaczynać, o kurwa. O kurwa, dobra, gin, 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 szmato. Tutaj jest właśnie ten człowieczek, którym będę musiał zdobyć P D A. Chodźże tu. Chodźże tu. Weszedłem tam, ale boję się, że mnie zabijesz, ty kutafiksie zasrany. I się broń zacięła jeszcze. O, ja pierdzielę, dobra, może zdechniesz. Czemu ja nie biorę, nie biorę tej przeciwpancernej amunicji? Dobra, ale on wytrzymały jest, ale on jest wytrzymały, rany, Julek, ile wytrzymasz, ile wytrzymasz, jest, padłeś! Padłeś i niestety muszę cię zmartwić, mam, muszę siebie zmartwić, bo mam bardzo mało ilość amunicji. Dobra, idziemy dalej, tu już ma nikogo nie ma. Z tego co pamiętam, chyba że jeszcze coś się pojawi, bo tak już trochę zapomniałem ten, tego momentu. Yy, chyba już się nic nie pojawi tutaj, ale nie jestem pewien, przynajmniej nie w tej części. Yy... O, jest kolejna broń.
Szanowny kolego, przypominam, że od jutra będziesz doglądać zbiorników w głównym laboratorium.
Właśnie o tej broni wspominał yy, Serious Sam, pozdrawiam cię, jak to oglądasz. Yy, dobra, będę mógł nosić więcej, nie będę brał rzeczy.
Sprawdzaj je co dwie godziny. Raporty składaj bezpośrednio u mnie.
Dobra, co tu się dzieje? Tu jeden, yy, no.
Kod do laboratorium to dziewięć pięć dwa cztery.
Tu nic nie ma. Jak zwykle nic nie ma. Chciałbym dzisiaj z tego X osiemnaście wyjść. Przynajmniej ukończyć yy, te X osiemnaście, bo to jest dla mnie kluczowa sprawa, żeby... O, to jest anomalia. Czy będę mógł sobie spokojnie przejść? Spokojnie. Jest. Mogę przejść spokojnie. Dawno nie grałem w tą grę, naprawdę. Yy, trochę się bałem w ostatnim odcinku. Dzisiaj już się mniej boję, musicie przyznać, yy, że już się tak nie boję bardzo. Uuu, nie ma nic. No jeszcze amunicję marnuję, a teraz mnie czeka jeszcze jedna wielka batalia. No i to nie koniec jeszcze tego wszystkiego. To jeszcze nie koniec. Mam jeszcze na szczęście, na szczęście <clears throat> shotguna, mam jeszcze na szczęście drugi yy, karabin, który jest mocno, znaczy mocno nie, bo jest na zielono, ale już jest zepsuty. No ale oczywiście może się przydać, jeżeli mi amunicji braknie, a yy, powoli, powoli ta amunicja się kończy. No dobra, udajemy się już do wyjścia. Bo czeka nas... O, mam granat jeszcze, to jest też fajna rzecz, muszę to... Uuu, mówiłem o tym, że amunicja się kończy i właśnie coś znalazłem, a w lodówce nie ma nic. Mogłaby tu być pijawka, tak otwiera cię i tak bum, pijawa, dobra, wódki nie potrzebuję. Chyba nie potrzebuję granaty wezmę, ale te granaty wprawdzie nie są mi potrzebne jakoś. No ale na szczęście znalazłem trochę amunicji, będę mógł sobie powalczyć, ale teraz yy, szczerze mówiąc, weźmy sobie tak. Przełączymy na tą amunicję S, to jest ta amunicja S, to jest ta. Yy, nie. Jak on się nazywają? Jak się to się nazywa? czterdzieści pięć trzydzieści dziewięć B P.
To jest ta, aha, to jest ta używana, ta ostrzejsza amunicja, dobra. Wychodzimy stąd. Musimy stąd teraz wyjść. Tu jakiś leży człowieczek zabity, dobra, trudno. Może coś tu jest. Przydałaby się amunicja jeszcze, tak czterysta kul by się przydało jeszcze. Nie no, miałem, miałem dużo, pamiętacie, chyba miałem, nie pamiętam już dokładnie, miałem chyba siedemset czy sześćset, miałem kul. Jak tu przychodziłem, ale dobra, no to jednak jest wyzwanie. No i nie koniec, to nie jest koniec niestety. Zapiszmy, czeka nas jeszcze bój naprawdę z cholernie trudnym przeciwnikiem. No, zapisuję cały czas, co chwilę, ale wiecie, o co chodzi. Tutaj y, już nikt nie żyje, no i to dobrze. Ale następne... O, zapomniałem teraz. P D A musimy wejść. O, znaleziony P D A. Yy... Uu, musimy znaleźć notatki jeszcze raz. Mapa. Podnieś odnaleziony P D A. Jak to się nazywało teraz? Teraz musimy znaleźć klucz. A, kod dostępu do drugi, na drugi poziom. jeden, dwa, cztery, trzy. Yy, dziewięć, pięć, dwa, cztery. dziewięć, pięć, dziewięć, pięć, yy, pięć, dwa, cztery. Jest, jest, ale teraz muszę wam powiedzieć, że naprawdę się cykam. Ja wam nawet tego nie powiem, ja wam, ja wam to od razu powiem, tylko że na razie się bardzo się cykam, powiem wam. Jest to cholernie niebezpieczny przeciwnik. Widzieliście już bilery, ale teraz to zobaczycie, to będzie masakra jakaś. Zresztą ja to zobaczę pierwszy. Znaczy pierwszy, no, nie pierwszy, dobra, zbieramy to. Każdy artefakt, który może nam coś dać. Jest dobrze, szykujemy się na bitwę teraz, panowie. Szykujemy się na bitwę, bo ja już wiem, co mnie tu czeka. Ha, ha, ha! No, ten wielki biler, dobra, może cię tak zabiję, ale wątpię w to, żebym cię tak zabił. Kto wygra, kto wygra tą batalię, kto wygra tą batalię, padniesz czy nie? Szmato, padniesz czy nie? Szmato, kto padnie? Ja chyba prawdopodobnie, ale że on jest wytrzymały, no widzicie, to będzie masakra. Dobra, możecie jakoś załatwić granatami albo czymś takim, co możecie zabić. To jest wielki biler, to jest, nie wiem, król dokładnie nazywa ten przeciwnik, już nie pamiętam, tak to właśnie jest. Ojej, jej, ojej, jej, ojej, jej. Szmacina, dobra, jest, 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 ale on jest szybki i jeszcze niebezpieczny. Dobra, masz granaty, masz granaty, bo ja tutaj... Nie, nie, nie! Tak, to się będzie tak kończyło, bo ja nie mam koncepcji na niego. Ja nie mam koncepcji na niego, on jest y, tą taką walczy taką jak y, telepatią, tylko nie w takim stylu, znaczy w podobnym stylu, tylko nie z takim skutkiem. Dobra, zobaczekamy, czy on wyjdzie pierwszy. Chciałbym, żeby on wyszedł. Dobra, idzie, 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 idzie. Chodź tutaj, szmato, chodź tutaj, szmato. Załatwię cię, załatwię cię, załatwię cię. Kurde, kurde, ale on jest szybki. Latają te granaty jak mogą, ale on sobie nic z tego nie robi. Dobra, może sobie kucnę tutaj i będę polował na ten... Yy, zapiszmy, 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 bo to jest dobry moment. Jeżeli go zabiję, będzie śmiertelnie uśmiercony. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest ta szmata, dobra. Gin, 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 gin. Muszę się chować za tymi murkami, jak on będzie wysyłał tą Z chorą telepatię, dobra, idzie tu, nie, nie, nie podchodź tu, nie podchodź, on jest naprawdę bardzo silny i jest duży. Jest duży. Dobra, przydałaby mi się ta, ta... Dobra, czy ja cię zabiłem? Nie, ja cię jeszcze nie zabiłem, bo jeszcze żyję, matko boska, co się dzieje? Przydałyby mi się granaty, których oczywiście już nie mam. Gdzie są granaty? Gdzie są granaty? Pod którym są granaty? Nie ma granatów. Wom... Yy, dobra, weźmy, weźmy na tą drugą amunicję. Weźmy na tą drugą amunicję, tą taką agresywną, ale no, gdzie on jest? Gdzie ta szmata jest? Dobra, tutaj. Znika, znika, przydałby mi się G trzydzieści, coś mocniejszego. Chodź tutaj, ojej, jej, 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 jej. Ojej, jej, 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 jej. Ojej, jej, jej, jej. On naprawdę, walka z nim na dystans jest przerażająca. Nie mam granat. Czekajcie, mam granatnik chyba. Yy, mm, V. Jak się to robiło? Jak się to robiło? Tutaj miałem gdzieś granatnik, pamiętam. Czy miałem, czy już nie mam tego granatnika. Mam tutaj ten. Yy, do grozy. Kurde, nie do tego. To jest do... O cholera jasna, co to było? Dobra, weźmy sobie nie to. Weźmy sobie może strzelbę, może tym go załatwimy. O masakryczny dziadu. Chamie jest... Nie wiem skąd. Zmontowany jesteś. Jeszcze raz, ale on przetrwa to wszystko. On z walką na... Nie, z nim się nie da walczyć, przytajmy, bo już zginę. Musimy to zacząć od nowa. Chyba wyjmę teraz strzelbę, puf, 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 ale nie wiem, to będzie cholernie ciężko, tymi granatami nie zabiłem, że się nie zmył. Nie będzie to łatwa sytuacja. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czy ten bydlak jest? Dobra, tutaj. Mam jeszcze yy, T M P, jak się nazywa ta broń, już nie pamiętam, dobra. Walka na dystans z nim. Może go jakoś zaskoczymy w takim sposób, że o! Będziemy go... Yy... Dobra, trochę chyba dostał, ale nie wiem, czy to coś mu na, jakieś wrażenie na nim zrobiło. Wredna menda, wredna menda! No nie wiem, czy go w tym odcinku pokonam. W poprzednim odcinku ulegałem jego synom, jego mniejszym, jego mniejszym dzieciom. Teraz y, ulegam jemu, no naprawdę. Kra, masakra! Potwór, y, ale szmata głupia, no. Chodźże tutaj, tak? Nie mam żadnej koncepcji na niego, bo, bo na, jak, na jego dzieci wystarczała y, przeważnie y, siła noża, y, kilka uderzeń, albo nawet nie wiem, może jeden uderzenie. Okej, tutaj walka z nim jest dramatyczna, dodatkowo, że już nie mam prawie życia. Chodźże tutaj trzyma to. Takie siekanie tymi kulami. Weźmy sobie kamień. Weźmy sobie to. O, chodź, że tutaj trzyma to nie widzisz mnie. Ja cię widzę.
Dochodzą do mnie te sygnały, dochodzą, szmato, dochodzą! Gdzie jesteś, gdzie jesteś, Biller, gdzie jesteś, Biller? Te oczy twoje to tak jakby, wiecie co, przypominamy się teraz, przypominają się muminki. To jest Buka, to jest Buka! Dobrze na nią mówię chyba tak. Weźmy sobie... Dobra, szmato. Już dostałem porządnie od ciebie w pierdziel. Dobra, teraz schodzi przed tyłami, to strzelać do niego, strzelać do niego, strzelać! Chować się, chować się i teraz te oczy. Broń się zacięła, w takim momencie broń się zacięła. No i zobaczcie, ile mi amunicji zostało. To do niego nie dociera, to do niego nie dociera, że już nie żyje. Padła? Nie widzę, nie widzę go, ale... Chyba padł. I teraz ja też padam. Żebym go zabił? To byłoby piękne. Mamy sen. No pięknie, pięknie, to był nasz sen. Chyba go zabiłem, bo to oznacza, że doszliśmy do tego wejścia, tylko zastanawiam się, czy już nie żyje ten cholerny Biller.
Jedynka i dwójka sprawdzić parter.
Tak, nie żyje!
Trójka główny korytarz.
Zabiłem go ostatnimi kulkami.
Czwórka i piątka pierwsze piętro.
Zbadajmy jego ciało, może coś ciekawego ma. Oczywiście nic. Tak, neutralny, zaznaczony na neutralny, przychylność neutralny. No chyba się wam coś pomyli, bo on nie był neutralny. No tego mutantu nie widzieliście w podstawce. Dobra, mamy dokumenty i możemy się stąd wynosić. Jest, jest. Jest, doskonale, tylko że ja nie mam amunicji. No mam na szczęście tutaj trochę, ale ta... O, to jest, jest informacja, jaką jeszcze zdobyliśmy. Oj, powiem wam, że naprawdę przeraża mnie czasami ta gra. Yy, znaczy może nie tak bardzo jak kiedyś, ale ten Biller no, robił wrażenie. I to jeszcze chyba nie koniec, bo jeszcze jakieś tutaj się rzeczy dzieją złe. Co tu się dzieje? Jeszcze coś złego, czy mi się tylko zdaje? Ho, ho, ho. Co tu się dzieje? Co tu jest za miejsce? Co to jest za miejsce? Chcę stąd wyjść. Chcę stąd wyjść, panowie. Jeszcze jakiś biler? Nie, mam nadzieję, że już nie jest. Już idziemy stąd. Dobra, tu są bilery. Yy, tutaj jeszcze się pojawią yy, chyba cztery panowie wojskowi. Yy, raczej na pewno się pojawią, więc dobra. No, czekam na nich, zapisuję sobie tutaj teraz elegancko, bo to się skończyć może dla mnie wiadomo w jaki sposób. O, już jeden z nich jest i już jeden nie żyje. Jeden już nie żyje, zaraz będą kolejni nie żyć.
O cholera, jeszcze trzęsie się coś tutaj. Ten celownik, dobra, spieprzamy stąd, dobra, nie żyje. Ale tu jeszcze jest jakiś na pewno jeden czubek. Jest kolejny, nie żyje. Ale ja już jestem ranny mocno. Yy, weźmy sobie yy, to i weźmy sobie bandaż. Yy, może coś macie, panowie. Przeszukajmy was. O, wziąłem karabin niepotrzebnie, biorę amunicję, bo to się może przydać. Yy, tu jeszcze pewnie jakiś jeden gościu nie żyje. Zaraz, zaraz was przeszukam wszystkich. Dobra, sprawdźmy amunicja i bandaż. Dobra, o, w końcu jakieś fanty fajne macie. Yy, zaraz będziemy stąd wychodzić. Już stąd mnie wychodzimy. Dobra, wychodzimy stąd. Oj, nie, nie lubię tego miejsca za bardzo. Yy, dosyć straszne miejsce. Dobra, ale już jesteśmy na górze. Tylko pytanie, czy ktoś tu teraz będzie. O, mother father, jeszcze jeden gnój stał na górze. Dobra, nie szkodzi, jesteśmy bardzo blisko wyjścia z X osiemnaście. Już będziemy... Bo w tym odcinku zaraz to skończę, tylko już po prostu zakończymy to oficjalnie, zakończymy. Yy... A możemy sobie jeszcze to sprawdzić, zobaczyć, co to jest. Aha, to jest to. Ja tego wszystkiego nie przeszukałem. Dobra, nie będę tego przeszukiwał, trudno się mówi. Tu już tak mam tyle rzeczy. Mam kombinezon, który na pewno zhandluję. Mam w sumie dwa kombinezony, bo teraz będzie naprawdę jak miejscowość się niedługo pojawi, więc to wszystko już niedługo. Yy, ja chcę stąd wyjść, ja chcę stąd wyjść, panowie, chcę stąd wyjść. Yy, dobra, stąd przyszedłem, to teraz tędyk, tak. I teraz którędy? Tędyk, czy jak? Co tu jest? Co to jest? Snorg. Aha, to nie tędyk, dobra. Trudno się mówi. Jeszcze e, zapiszemy sobie na wszelki <laughs> wypadek. Ja tu będę błądził, bo ta gra mnie potrafi jeszcze trochę ogłupić i czasami i potrafię się zgubić po prostu. Dobra, jest jeszcze jedna szmata i jest, to jest chyba ostatni sprawdzian kontakty. Tak jest, tak jest, doskonale. Ma amunicję do y, A K czterdzieści siedem. Co on tam miał? Co on tam miał? Miał to, dobra. Nas sprzedaje tych broni chyba trochę. To będzie... Dobra, nie ma nikogo. Wychodzimy, wychodzimy. Jest! Udało się teraz tylko się wyjść i zapisać i już będziemy yy, mieli piękny... Ha, ha. Dobrze! Nie było Stalkera ostatnio. Styl, bo przeszliśmy X osiemnaście jedno. Tu, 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 tu.
Baza tu zero trzydzieści cztery. Jesteśmy tuż nad celem.
Uj, teraz mamy wojskowych od groma, ale to już w następnym odcinku.
Przyjąłem, rozpocząć akcję. zero trzydzieści dwa. Wysadź ludzi na dachu.
Dziękuję za uwagę serdecznie.
Czy mnie słyszysz?
Trzymajcie się słodko.
zero trzydzieści dwa przyjąłem.
Cześć!
Na dachu.